Wszechświat nieustannie wysyła nam wskazówki i sygnały, zanim spełnią się nasze pragnienia. Choć może się to wydawać dziwne i trudne do zaakceptowania, prawda jest taka, że prawdopodobnie już wcześniej natknęliśmy się na te znaki, być może je ignorując. Wszechświat aktywnie działa, aby dać Ci dokładnie to, czego pragniesz. Współpracuje z Tobą, dbając o to, by Twoje aspiracje się spełniły. Jest to zgodne z zasadami prawa przyciągania, które mówi, że nasze myśli determinują to, co przyciągamy do naszego życia. Kiedy nasze myśli skupiają się na radości i nadziei, wysyłamy pozytywną energię do wszechświata. W odpowiedzi wszechświat obdarza nas korzystnymi rezultatami, czy to przyjemnymi doświadczeniami, sprzyjającymi okolicznościami, czy możliwościami dobroczynności. Pozytywne myślenie sprzyja wewnętrznemu dobrostanowi, wzmacniając ogólne poczucie satysfakcji. Ten stan emocjonalny jest kluczowy, ponieważ działa jak magnes, przyciągając więcej pozytywności do naszego życia. Z kolei negatywne myśli generują odpowiednie negatywne energie. To pesymistyczne myślenie wywołuje uczucie dyskomfortu i przyciąga niekorzystne okoliczności. Nasze umysły przechowują spektrum myśli, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych, w kompartmencie zwanym podświadomością. To repozytorium przekazuje te myśli do wszechświata, który odwzajemnia się, manifestując je w odpowiednich okolicznościach. Dlatego też kluczowe jest dopasowanie naszych podświadomych pragnień do naszych świadomych intencji. Kiedy osiągniemy tę harmonię, zyskujemy jasność co do naszych pragnień, co pozwala nam błagać wszechświat o to, czego pragniemy. Wszechświat słucha, wyciągając pomocną dłoń, aby urzeczywistnić nasze aspiracje. Zaakceptuj przekonanie, że zasługujesz na miłość, bogactwo, zdrowie i szczęście. Wszechświat emituje pewną formę energii, podobną do pozytywnych wibracji, aby przyspieszyć przekształcenie naszych marzeń w rzeczywistość. Jest obok nas jak wierny przyjaciel, dopingując nas w dążeniu do spełnienia. Jednak zwątpienie w siebie może utrudniać nam drogę. Negatywne myśli działają jak bariery, utrudniając nasz postęp i utrudniając osiągnięcie pożądanych rezultatów. Myśli o braku wartości, niedoskonałości lub strachu przed porażką tworzą mentalne barykady. Te psychologiczne bariery przypominają mury, które utrudniają nasz postęp. Dobra wiadomość jest taka, że masz moc, aby naprawić tę sytuację. Pozbycie się tych negatywnych myśli i emocji jest w Twoim zasięgu. Lekarstwo polega na ponownym skalibrowaniu Twojego postrzegania siebie i swojego życia.
Przyjmując pozytywne nastawienie, demontujesz te bariery, odblokowując potencjał korzystnych rezultatów. Wszechświat staje się Twoim sojusznikiem w urzeczywistnianiu Twoich marzeń. Kiedy Twoje pragnienia są żarliwie wierzone i pozbawione wątpliwości, wszechświat je urzeczywistnia. W miarę jak zbliżasz się do realizacji swoich marzeń, wszechświat dostarcza Ci trzy niezaprzeczalne sygnały. Nie są to zwykłe wskazówki, ale definitywne znaki, że jesteś bliski osiągnięcia swoich pragnień. Pierwszy sygnał objawia się, gdy wielokrotnie napotykasz wzorce numeryczne, takie jak godzina 11:11, 222 lub godzina 12:34. Są one znane jako liczby anielskie. Stałe występowanie kolejnych liczb wskazuje na poparcie wszechświata. Te liczby pojawiają się kolejno, tak jak 1, 2, 3 i tak dalej, do 4 lub 5. Jednak jeśli często spotykasz się z sekwencjami jedynek i dwójek lub napotykasz kilka wzorców numerycznych po kolei, jest to mocny sygnał, że twój pożądany rezultat jest bliski. Liczby te mogą pojawiać się wszędzie, na tablicach rejestracyjnych, ekranach telewizorów, a nawet w twoim telefonie. Lokalizacja ich pojawienia się jest nieistotna, liczby te ucieleśniają przesłania z wszechświata. Przekazują subtelne przesłanie wszechświata, że na horyzoncie pojawiają się pozytywne wydarzenia. Numer 1111 służy jako potężny sygnał, oznaczający, że jesteś w korzystnej pozycji, aby urzeczywistnić swoje pragnienia. Obserwacja numeru 222 wskazuje na skupienie się na bliskich relacjach, takich jak rodzina, przyjaciele lub partnerzy. Moim zdaniem liczba ta często odnosi się do par, ponieważ w jej skład wchodzi liczba 2, symbol partnerstwa. Kiedy liczba ta pojawia się, gdy myślisz o kimś, oznacza to, że twoja manifestacja jest bliska urzeczywistnienia. Jeśli napotkasz ciąg dwójek, jest to jak wskaźnik dotyczący twoich celów i aspiracji. Jeśli pilnie i niestrudzenie dążyłeś do swoich celów, zobaczenie numeru 222 może być zapowiedzią, że twoje cele są w zasięgu ręki. Kiedy liczby układają się kolejno, tak jak 1, 2, 3 i 4, oznaczają postęp. Zobaczenie takich sekwencji jest kosmicznym sygnałem, że nadchodzą obiecujące wydarzenia. Drugi sygnał wiąże się ze zmianą nastawienia na bardziej pozytywne. Wcześniej charakteryzujące się negatywnością, twoje myśli przeszły transformację, stając się bardziej pozytywne i budujące. Być może w przeszłości bardzo martwiłeś się o bezpieczeństwo pracy, ale teraz twoje nastawienie ewoluowało. Nie masz już obsesji na punkcie ewentualnej utraty pracy, zamiast tego rozważasz możliwość założenia dobrze prosperującej firmy.
Ta zmiana nastawienia jest korzystna, wzmacnia Twoją jasność co do Twoich pragnień. Co najważniejsze, niepokój ustępuje optymizmowi i przepływowi pozytywnej energii. Trzeci sygnał wiąże się z doświadczaniem żywych snów, snów, które naśladują rzeczywistość i krążą wokół Twoich aspiracji. Na przykład, jeśli pragniesz nowego, eleganckiego samochodu, Twoje sny mogą pokazywać, jak nabywasz dokładnie ten pojazd. Podobnie, jeśli dobrze płatna praca była Twoją aspiracją, możesz śnić o zdobyciu tej pracy i cieszeniu się znacznym wynagrodzeniem. Sny te materializują się, ponieważ Twoja podświadomość kieruje Twoje pragnienia do wszechświata, który reaguje w podobny sposób. Sny te zwiastują, że Twoje pragnienia są bliskie spełnienia. Rozpoznając te sygnały, kluczowe jest pielęgnowanie wdzięczności. Zachowaj poczucie docenienia tego, co obecnie posiadasz, a także nadchodzących błogosławieństw. Każdej nocy, przed pójściem spać, postaraj się przypomnieć sobie i zapisać około 20 do 30 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Ta praktyka pomaga rozpoznać pozytywne rzeczy, które już są obecne w Twoim życiu, zwiększając Twoją satysfakcję. To poczucie wdzięczności wzmacnia Twoje pozytywne wibracje. Przy podwyższonej pozytywności wszechświat działa szybciej, aby zorganizować korzystne rezultaty. Gdy te sygnały staną się widoczne, a wdzięczność zostanie zaakceptowana, nadszedł odpowiedni czas, aby być otwartym na urzeczywistnienie swoich pragnień. Czasami, nawet gdy żarliwie czegoś pragniemy, możemy tego nie osiągnąć. Dzieje się tak, ponieważ w naszych umysłach kiełkują ziarna wątpliwości. Czasami, gdy jesteśmy na skraju realizacji naszych aspiracji, zwątpienie w siebie podważa nasz postęp. Kluczem do autentycznego spełnienia jest niezachwiana jasność co do Twoich pragnień. Aby przyspieszyć swoje pragnienia, wizualizuj je żywo, zbuduj mentalny film, który przedstawia pożądany rezultat. Wyobraź sobie, jak wygląda, jakie emocje wywołuje i w jaki sposób wzbogaca Twoje życie. To nasyca Twoje pragnienia mocą, zwiększając prawdopodobieństwo ich manifestacji. Wszechświat wysyła te sygnały, aby upewnić się, że jesteś gotowy na przyjęcie pozytywnych przemian, które na ciebie czekają. Dlatego, gdy dostrzeżesz te sygnały, bądź czujny i przygotowany na przyjęcie urzeczywistnienia swoich pragnień. Nie ignoruj tych niebiańskich wiadomości, które są do ciebie wysyłane.